Witajcie wszyscy. Sobota dzisiaj od około godziny 13. Teraz jest godzina 18:30. Kociołek sobie pracuje. O, temperatura CO aktualna 63, zadana 55. Ciepła woda użytkowa aktualna 52, zadana 50. Tak to wygląda tutaj. Pracuje pompka teraz akurat na rozdzielacz, na grzejniki. Przewałowa przed chwilą się wyłączyła. Ciepła woda użytkowa też się nagrzała, to też pompa się wyłączyła. Tutaj już się zrobił też z rozdzielaczami porządek. Tak to wygląda. Miałem problem z tym jednym filtrem. Filtrem tym, który zmiękcza wodę. On w ogóle nie puszczał wodę dalej, nie wiem dlaczego, wywaliłem go. Później nad tym się zastanowię. Tą ochronę kotła tutaj jeszcze dzięki tym, kto mi coś napisał i jeszcze jeden kumpel to mi podpowiedział, żeby to inaczej zrobić. Teraz jest tak, jak powinno być. Dwa razy do tego podchodziłem w sumie, albo trzy. Ale to zasypałem go do pełna o 12. Na tą chwilę tak to wygląda. Co tu jeszcze można powiedzieć? No w szczególności co można powiedzieć, to chciałem podziękować Mariuszowi, który tutaj mnie wspierał, coś zawsze pomógł, podpowiedział. Do tego wyświetlacza to może się i przyzwyczaję. Tak to wygląda, przechodząc tam przez pierwsze te menu. No, akurat chwilę pracował teraz. Zawór ten czterodrożny się otwiera, bo na rozdzielaczu temperatura spadła. Może zaraz będzie znowu widać. On to co kilka sekund tam się odpala.
Przy rozruchu kumpel był, więc też jak pomagał też. Tak nie chciałem tego to nagrywać, bo nie wiedziałem, czy on sobie życzy, czy sobie tego nie życzy. Zawsze jakiś tam dodatkowy stres jest. O, właśnie pracuje czterodrożny. I klej się sprawdził. Nie było żadnych tutaj problemów, wycieków. Nic takiego, jak na tą chwilę. Nie wiadomo, jak to będzie później. Co mi zostało tutaj jeszcze? Na parterze mam babcię 90-letnią, która mieszka, dlatego też mi zależało, żeby jak najszybciej to odpalić, żeby ona tam nie zachorowała, nie rozchorowała się czasami. Dlatego rurki, które teraz idą na parter, są jeszcze tak tymczasowo to zrobione. Tutaj tak w sumie można powiedzieć, że śmiesznie, ktoś powie, że wiocha jakaś, ale to jest tymczasowo, żeby tylko tak tam ogrzewać. Jak będą troszkę cieplejsze dni, to wszystko poprzerabiam tam jak powinno być. I tak dobrze, że można powiedzieć, że na przełomie lutego i marca udało się to opanować, bo to w sumie ciepło dzisiaj jest 8 stopni. Dzisiaj jest 8 stopni, a z reguły o tej porze to zawsze było tam na minusie i to sporo. Co tutaj jeszcze nie podłączyłem też sobie pogodówki. Brakuje tego tutaj na wyświetlaczu, ale będzie fajnie, jak to będzie. No dobrze. Jeszcze nagram, jak tutaj będzie się paliło albo rozpalało. Pobawiłem się tutaj też sterowaniem tygodniowym. Ustawiłem tak, że on tam o danych porach będzie się załączał. Nie wiem, czy później jeszcze to spalanie może w jakiś sposób tam będę troszkę regulował. Nie wiem, jak ten popiół będzie wyglądał i tak dalej. To jest to wszystko właśnie do zabawy, do kontroli i tak dalej. No i co? I dzięki za oglądanie, że może niektórzy wytrwali do końca tutaj w tym, co robiłem. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Tu jeszcze dogram, bo akurat pompa ta przewołowa się, to się odpaliła. Tutaj się zaraz to właśnie ta temperatura to na rozdzielaczu podniosła. Już ją tutaj zawór ten czterodrożny koryguje. I to tyle. To jeszcze raz. Wszystkiego najlepszego dla Was.